No powiem ci, Jarku, sukces. Rozmawialiśmy przed kilkoma dniami, miałeś jakieś tam obawy, czy przyjdzie tak dużo ludzi. Przyszło chyba za dużo.
No, w samych piątek, kiedy to był pierwszy dzień targowy, do godzin taki trzynastej, czternastej to mieliśmy około dwóch tysięcy już przejść przez bramki, także widać było po tłumach na wejściu, że chyba cieszy się to dużym powodzeniem.
A, a czy ktoś się do was zgłaszał, do Związku Łowieckiego, z pytaniem o to, jak wejść w krąg e, całego związku, jak stać się myśliwym?
Tak, cały czas mamy takie pytanie. Jest wielu, wiele osób, wiele takich zainteresowanych, młodych, że tak powiem, adeptów późniejszej sztuki łowieckiej, które są strasznie zainteresowane właśnie wstąpieniem w nasze szeregi. Cały czas czy na to stoisko, czy na inne, czy na edukacyjne, gdzie wszystkich nas, osób z branży łowieckiej, pytają się, jak można by było w przyszłości właśnie zostać, powiedzmy, myśliwym.
Oglądałem stoiska, a tutaj się wystawiły praktycznie wszystkie największe, najbardziej szacowne firmy handlujące bronią, osprzętem. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem na samym wejściu Incorsa. Potężne stoisko i naprawdę znamienite. E, szczęście, że pojawiły się na przykład pionki. E, ta amunicja naprawdę jest teraz już bardzo porządna.
To znaczy tak, po, po zmianie właściciela fabryki, jeżeli mówimy o pionkach, faktycznie ta fabryka widać, że ma potencjał i młoda kadra kierownicza przede wszystkim, która robi wszystko w kierunku tym, aby producentom czołowym zachodnim też dorównać. Jeżeli chodzi na przykład o inne firmy, to tutaj wspomniałeś Incorsę. Oczywiście oni również, jak i inne firmy, mają swoje premiery na tych targach. Także wszystkie te rzeczy możemy oglądać i podziwiać, a nawet dotknąć, bo, no, mówiąc kolokwialnie, pomacać na stoiskach wspomnianych przeze mnie firm.
Fajne klimaty, bo są klimaty myśliwskie, jest coś do zjedzenia. Jest cały, cały ten taki anturaż myśliwski, bo i filiżaneczki, i naczynia. To pokazuje, jak wiele rzeczy jest związanych z myślistwem, jak wiele fajnych klimatów, jak wiele odniesień ktoś chce mieć w domu u siebie, żeby nadal czuć się człowiekiem związanym z tą bracią.
Znaczy w ogóle łowiectwo to nie jest tylko sama pasja, samo pójście, że tak powiem, do obwodu łowieckiego i stricte wykonywanie polowania. Z tym się wiąże cała kultura, sposób bycia. Jeżeli spotykamy na przykład na ulicy my myśliwi, prawda, i widzimy się gdzieś w mieście, to my się od razu rozpoznajemy, bo mamy zawsze jakiś akcent, a to kaszkiet, a to kapelusz, a to sweter, koszula, czy też znaczek świadczący o tym, że jesteśmy z jednej, że tak powiem, branży. A ponadto na targach Nie tylko przychodzą myśliwi. W naszym kraju jest sto dwadzieścia, około stu dwudziestu tysięcy myśliwych. My przez poprzednie edycje, tam blisko jedenaście tysięcy osób przewijało się przez nasze targi. Natomiast widzę, że chyba w tym roku będzie absolutny rekord. I nie potrafię jeszcze dzisiaj drugiego dnia powiedzieć, jakie to będą osoby, ale widzimy bardzo dużo zainteresowanej młodzieży na przykład, która przychodzi, o tak jak tutaj jesteśmy na stoisku na przykład safari, tak, gdzie mamy wszystkie, można powiedzieć, że większość afrykańskich zwierząt spreparowanych, czy to w formie medalionów, czy całe wypchane, i dzieci przedszkolne, które tutaj mają takie zajęcia jakby edukacyjne. Klub Dian Polskiego Związku Łowieckiego, czyli kobiety polujące w naszej organizacji, które zajmują się szeroko pojętną edukacją właśnie wśród młodzieży.
Co by nie mówić, na kolejną imprezę musicie poczekać rok, chociaż jak będziecie zaglądali na stronę Polskiego Związku Łowieckiego, no i na Oczami Ostrego, znajdziecie tam informacje o tym, co się dzieje, e, gdzie dziać się będą jakieś ciekawe rzeczy. No i do tego dowiecie się też, co w trawie piszczy. Tak kończymy z Jarkiem Czekajem te targi. Dzięki ci wielkie, że pojawiłeś się tutaj i że pozwoliłeś nam uczestniczyć w tej imprezie.
Cała przyjemność po mojej stronie, dziękuję. Do zobaczenia za rok.